Czerwony korytarzyk, którym teraz idę, od sali Canaletta prowadzi do pokojów prywatnych króla. To są pokoje, które są równolegle usytuowane do sal oficjalnych. Mamy z drugiej strony salę rycerską, tronową, audiencjonalną. Kończy się ten ciąg na sali Canaletta. My idziemy równolegle. Tam, gdzie normalni, oficjalni goście nie byli wprowadzani. To tędy król, jego świta, najbliższe otoczenie komunikowało się z władcą niejako równolegle do oficjalnych uroczystości. Czerwony korytarzyk był zatem ważnym, ale tylko dla niektórych znanym miejscem przejścia i spotkań. To tutaj patrzono na wewnętrzny dziedziniec przez okna z lewej strony, to tutaj przez ukryte drzwi podglądano przebieg uroczystości oficjalnych i to tutaj król wymykał się, tędy idąc do dalszych apartamentów prywatnych zamku i swojego otoczenia, swojej rodziny i swoich kochanek. Wchodząc do przedpokoju garderoby, mijam parawan, który zakrywa drzwiczki do toalety. To tam król przeprowadzał poranne ablucje, to tam mył ręce i twarz i chyba nic więcej. No i tam się odbywały pierwsze audiencje poranne dla zaufanych dworaków i przybyłych gości. Tak samo jak w sypialni, tak samo jak w garderobie, toaleta była miejscem funkcjonowania publicznego, ale tylko dla wybranych, dopuszczonych do łaski gości i dworaków.
Nad nami wisi portret Franciszki d'Aubigné, nazywanej markizą Maintenon. De Maintenon od dóbr, które kupiła, tytuł nadał jej Ludwik czternasty, była jego ślubną, morganatyczną żoną, czyli taką nieoficjalną, którą bardzo kochał, którą przyjął na dwór najpierw i która zastąpiła jego pierwszą długoletnią kochankę po śmierci żony Anny Austriaczki. Złośliwi po nadaniu tytułu markizy de Maintenon nazywali ją Madame Le Maintenon. Ortografia jest zupełnie różna, ale wymowa niemal taka sama. Dobra de Maintenon to jest nazwa własna. Markiza Le Maintenon znaczy markiza teraz, markiza bieżąca, dama przy królu, która właśnie teraz funkcjonuje, zaspokaja jego potrzeby miłosne i również stanowi towarzyszkę życia. Teraz, obecnie, a nie później. Złośliwców i w Wersalu, i w otoczeniu króla w Paryżu nie brakowało. Markiza de Maintenon jest znana na Zamku Królewskim w Warszawie również i z drugiego powodu. Mianowicie w jej szkole dla pań szlachcianek, które zdobywały różne umiejętności wyszywania, malowania, również etykiety, w szkole w Saint-Cyr wykonano obicia mebli, które teraz odkryliśmy. Obicia te są niezwykłą rewelacją. Odkryliśmy je, konserwując meble, które uchodziły za dziewiętnastowieczne. Tymczasem jest to wyrób z początku osiemnastego stulecia, a same tkaniny powstały w szkole w Saint-Cyr, założonej przez panią de Maintenon, gdzieś na początku osiemnastego wieku, tysiąc siedemset dziesięć do tysiąc siedemset dwadzieścia, i rzeczywiście robią wrażenie nie tylko maestrią wykonania, ale i tematyką właśnie obyczajową, mitologiczną. To są meble z pierwszej półki antykwarycznej, pierwszej półki zabytków rzemiosła meblarskiego z tego okresu.
To jest ten drugi powód, dla którego warto spojrzeć na portret przedstawiający ją u schyłku żywota jako świętą Franciszkę Rzymiankę, Santa Francesca Romana, obrończyni, patronka Rzymu, ta, która chroniła miasto przed kataklizmami i zarazą. Tutaj stanowiła model dla pięknej markizy, dla damy dworu Ludwika czternastego. W przedpokoju garderoby mamy sceny bardzo intymne, nieco zmysłowe, takie, które odwołują się zarówno do sytuacji prywatnych, dyskretnych, a jednocześnie no, pobudzają wyobraźnię. Wszystko namalował Johann Samuel Mock, malarz wezwany do Warszawy przez Augusta drugiego Wettyna. Zamówienie opiewało na kilka płócien dla Pałacu Saskiego. Mamy z jednej strony sceny związane z Afryką, z kontynentem, który fascynuje już od przynajmniej dwustu lat całą Europę. Jako tajemnicze miejsce, tajemnicza kultura, tajemniczo nieodgadniona obyczajowość. Z drugiej strony są to sceny nawiązujące do Orientu, takie, które powtarzają w pewien sposób zaloty i obyczajowość przedstawioną w pierwszej parze obrazów, ale zupełnie inaczej ją odmalowują. Mock robił to na zamówienie Augusta drugiego, ale Stanisław August Poniatowski bardzo chętnie korzystał z tych propozycji i one świetnie pasowały do tego nastroju garderoby, toalety, sypialni i wąskiego kręgu przyjaciół i przyjaciółek króla, który tutaj w tych pomieszczeniach się spotykał. Cała ta grupa obrazów charakteryzuje się bardzo obfitym, bardzo pięknie przedstawionym sztafażem rekwizytów.
Przedstawienie sukien, zastawy stołowej, bardzo pięknie odmalowane są tutaj stroje i dworaków, i służby, i oczywiście głównych aktorów, głównych bohaterów tych malowideł. Mock otrzymał zamówienie na epatowanie zamożnością, pewną zmysłowością i jednocześnie dopasowaniem tego do no, niezbyt może czasami e, takich akceptowalnych łatwo zachowań samego króla. Między półgęskiem na stole a kariatydą podpierającą pulpit mamy pieska. Z drugiej strony, na drugim obrazie leży halabarda. Mamy wyszukane pozy, bardzo dynamicznie pokazane, z gestami, z ułożeniem ciała, czasami wręcz z ruchem. To są wszystko przedstawienia niewielkich takich stosunkowo formatów, ale wielopostaciowe. Więc maestria, wykonanie przez malarza tych obrazów jest bardzo wysokiej klasy. To był dobry bardzo rzemieślnik, może nie wybitny, ale znakomicie wpisujący się w oczekiwania króla i w nastrój chwili, nastrój epoki. Johann Samuel Mock był tym nabytkiem malarni wettynowskiej, który wniósł i koloryt, i dynamizm, i jednocześnie taką obyczajową lekkość. Obrazem, który wisi pod sufitem i nie rzuca się specjalnie w oczy, jest portret Józefa Boruwłaskiego. To był karzeł dworu Stanisława Augusta Poniatowskiego, osoba niezwykle inteligentna, bardzo rzutka, świetnie radząca sobie w życiu mimo niewielkiego wzrostu. Ojciec czterech córek, taki kozer i znakomity gawędziarz dworów europejskich, zwiedził całą Europę, a na koniec osiadł w Anglii i tam umarł w wieku niemal stu lat.
Osoba barwna, a jednocześnie ze znakomitym piórem opisującym wydarzenia dramatyczne przecież w Europie i w Polsce właśnie pod koniec osiemnastego wieku. Józef Boruwłaski był osobą rozpoznawaną na dworach całej Europy. Odwiedził i Wiedeń, i Paryż, i Londyn. Irlandię objechał, tam zarabiał na życie jako cyrkowiec i pokazywał sztuki w różnych trupach objazdowych. Kiedy żona go opuściła i z córkami wróciła do Polski, uzyskał stałą pensję i dostatnio żył gdzieś pod Durham w Wielkiej Brytanii. A zatem mamy sytuację zupełnie niebywałą. Osoba, której los postawił kłody na drodze życiowej, potrafiła sobie poradzić znakomicie i jednocześnie zostawiła pamiętniki, które zrobiły furorę w całej Europie, na całym kontynencie i wywołały no, mały ferment również w Polsce. Wychodząc z przebieralni, przechodzimy przez mały przedpokoik z kredensem pokazującym nasze zbiory porcelany. To jest serwis ptaszkowy pochodzący z manufaktury miśnieńskiej z połowy osiemnastego wieku. Wśród talerzy, półmisków i teryn mamy także naczynia do pasztetów w kształcie kaczek. To jest lotaryngia z tego samego okresu, połowy osiemnastego stulecia, świetnie komponująca się z naczyniami na stołach, wypełnione pulardami, pasztetami dobrej kuchni francuskiej, lotaryńskiej. Odwiedzając zamek, warto zwracać uwagę na rzeczy trudno dostrzegalne, takie nieco ukryte, nieco zasłonięte, a jednocześnie dające się zauważyć przy bardzo takim spokojnym zwiedzaniu. Zapraszam, żeby śledzić życie zamkowe sprzed dwustu pięćdziesięciu lat, widoczne nawet dzisiaj.